osiemnaście lat przyszło nam czekać na powrót na Kamigawę. W dwa tysiące czwartym roku premierę miało bowiem Champions of Kamigawa. Potem było Betrayers, którego pre było moim pierwszym w życiu zagranym turniejem i na koniec bloku Saviors. Teraz nadchodzi Kamigawa Neon Dynasty, dziewięćdziesiąte pierwsze rozszerzenie do Magic the Gathering. Sporo się zmieniło od naszej ostatniej wizyty. Inspirowany Japonią plan przeszedł sporą modernizację i teraz wygląda na najbardziej nowoczesne miejsce w Multiverse. A ja zapraszam Was na zebrane do kupy wszystkie najważniejsze informacje o nadchodzącym, skażonym przez Phyrexian secie. Mechaniki, najmocniejsze karty, ciekawostki, ceny i wszystko inne, co wypadałoby wiedzieć. Jakby kogoś to interesowało, to ja sam mam bardzo mieszane uczucia w związku z Neon Dynasty. Z jednej strony od samego początku udzielił mi się hype, nostalgia, a w miarę prezentowania kolejnych kart emocje się coraz bardziej podgrzewały. Natomiast kiedy już zaprezentowali wszystko, to moja sympatia do tego setu mocno opadła. Coś mi się w tym dodatku nie podoba i to raczej nie chodzi o cyberpunkowe motywy. Mam nadzieję, że będzie się to przyjemnie grało, szczególnie że limited tego dodatku pojawi się zarówno na najbliższym paprykarzu, jak i na mistrzostwach organizowanych przez Guildmage'a. Neon Dynasty jest w ciekawy sposób promowany. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście, ale wypuszczony został utwór muzyczny wykonywany przez cyfrowo wygenerowaną wokalistkę popularną w Japonii kilka lat temu, Hatsune Miku. Nie jestem grupą docelową i wydaje mi się, że efekt byłby lepszy, jeśli zrobiono by to kilka lat temu, ale doceniam pomysł. Dużo bardziej podoba mi się z kolei współpraca z Beadle and Grimm's, czyli firmą, która tworzy gadżety do gier. Niełatwo jest kupić bajerami takimi jak LEDowa mata do gry czy specjalne metalowe tokeny. Na szczęście ceny są tak zaporowe, że nie mam szans na to, żeby się tym zainteresować bardziej. Dodatek na tak zwane półki sklepowe trafić ma osiemnastego lutego, a to oznacza, że w weekend dwunastego trzynastego odbędą się pre-releasy, a w cyfrowych wersjach gry karty pojawią się pewnie już dziesiątego lutego wieczorem naszego czasu. W Neon Dynasty otrzymujemy trzysta dwa unikalne wzory kart, ale oczywiście na tym nie koniec. Będą borderless wędrowcy oraz smoki. Pojawić się mają karty po fyreksjańsku w specjalnej ramce. Potem dostajemy Samurai Showcase oraz Ninja Showcase. Rare i mytiki otrzymają coś, co nazywa się Soft Glow. A jakby tego było mało, będą też Etched Foile, Extended Arty, specjalne promo do bundla i Buy Boxa. A są też karty w wersji Extended Art i Dark Frame, co oznacza, że dostajemy prawie drugie tyle kart w alternatywnych wydaniach, co tych podstawowych. Natomiast do tego już zdążyłem się przyzwyczaić. To, co jest wyjątkowe dla Neon Dynasty, to możliwe do trafienia w każdym typie boosterów landy w stylu ukiyo.
Oraz wyjątkowa karta wykonana specjalnym neonowym tuszem, która pojawia się w czterech kolorach. Hidetsugu Devouring Chaos. Z tego co zrozumiałem, to na przykład żółte Hidetsugu będą dostępne tylko jako promki dla sklepów premium V P N. Jeśli chodzi o mechaniki, to set jest wręcz przeładowany nowymi i powracającymi umiejętnościami, które mam nadzieję sprawią, że Limited będzie mega ciekawe do grania. W pierwszej kolejności mamy Reconfigure. Okazuje się, że na Kamigawie mamy teraz całą masę equipmentów, które są też stworami. Co oznacza, że zagrywając je na stół zachowują się dokładnie tak jak jakikolwiek inny artifact creature. Z jednym wyjątkiem. Mają napisane Reconfigure, które można uruchomić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy moglibyśmy zagrać sorcery, czyli w swoich mainach. Opłacając koszt możemy potraktować naszego stwora jak equipment i uzbroić dowolnego z naszych innych podopiecznych. Możemy potem płacić ten koszt, żeby przerzucać broń między stworami, albo co ważniejsze, zmienić ją z powrotem w stwora. Taka rekonfiguracja nie powoduje Summoning Sickness, co daje nam sporą elastyczność. Można też sobie na przykład przekonfigurować dodatkowego atakera, albo po ataku zrobić blokera. Mnie się podobają tego typu urozmaicenia. Nieco mniej z kolei podoba mi się mechanika, która od tej pory będzie nadawać naszym stworom status Modified. W Neon Dynasty dostajemy cały szereg kart, które dają benefity albo odpalają jakieś efekty, jeśli kontrolujemy, albo jeśli coś się wydarzy. Na przykład zginie nam jakiś stwór ze statusem Modified. A czym to właściwie jest? Ano, wszystkie nasze stwory, które mają na sobie jakiś counter, enchantment albo equip, uznajemy za zmodyfikowane. Ważne, że musi to być nasz enchant. Niby proste, patrząc na przykład na takie gorące źródła, które po prostu dają wszystkim takim ludzikom haste'a. Ale już sobie wyobrażam, ile będzie trzeba się nasprawdzać, ile i kiedy mam modifiedów. Wraca za to moja ulubiona i najbardziej podstępna mechanika w historii M T G. Ninjutsu. Jeśli zaatakujemy dowolnym ludzikiem, a przeciwnik nie zadeklaruje żadnego bloku, to jeszcze przed obrażeniami, jeśli mamy na ręku kartę z ninjutsu, możemy zapłacić koszt i podmienić atakującego stwora na naszego ninja, co najczęściej kończy się bardzo nieprzyjemnie dla naszych oponentów. Takie karty nie są kastowane, co broni nas przed counterspellami. Ninjutsu możemy też teoretycznie odpalać na przykład po first strike'u, jeśli jest taka potrzeba, ale to się będzie raczej zdarzać rzadko. Ktoś jeszcze pamięta Inkai albo Ninja of the Deep Power? Najlepszym ninjutsu, jaki widziałem w Neon Dynasty, będzie pewnie Nashi Moonsage Scion, który jak akurat trafi, to będzie robił kosmiczne rzeczy. Wraca również Channel, czyli umiejętność, która pozwala nam odrzucić kartę z ręki, płacąc koszt umiejętności Channel i wywołać jakiś alternatywny efekt. Może brzmieć niewinnie, ale obecnie najdroższe i najpotężniejsze karty w dodatku z tego korzystają. Boseiju Who Endures jest bez wątpienia kartą, którą zobaczymy w starszych formatach. W pewnych taliach za jedną zieloną będzie w stanie rozprawić się z dowolnym artefaktem, non-basic landem albo enchantmentem.
Także żegnamy się z Blood Moonem. A jak będzie trzeba, to wrócimy sobie Boseiju z grobu Loamem. Kosmos. trzydzieści euro to uczciwa cena. Jestem mega ciekawy, jak mocno będzie grane, bo że grane będzie, to jestem o tym przekonany. Pozostałe landy już nie są tak spektakularne, ale nadal channel sprawia, że nasze talie stają się bardziej elastyczne. Ostatnią wracającą mechaniką są sagi, które tym razem wracają po nowemu. To, co się zmienia, to fakt, że trzeci efekt każdej z nich obraca ją na drugą stronę. Mamy więc dwustronne sagi, które po zagraniu pozwalają nam wywołać jakiś efekt, potem po dobraniu karty w następnej turze wywołują kolejny, a w turze numer trzy obracają się, najczęściej zmieniając się w jakąś maszkarę. Nawet niezły pomysł, który sprawia, że sagi nie są aż tak bezużyteczne jak do tej pory i może zachęci ludzi do wykorzystywania ich częściej niż tylko z tych jednej, dwóch najlepszych sztuk w secie. Na deser pokażę Wam nowy keyword, który pojawia się tylko raz na jednej karcie, ale flavorowo rozwala system. Tamiyo została pełną Phyrexianką. Jej karta wędrowca otrzymała przez to możliwość alternatywnego opłacenia kosztu. Tego typu rozwiązanie znamy sprzed lat, ale nazywaliśmy je po prostu phyrexiańską maną. W przypadku wędrowców oznacza to kompletność, plus dziesięć do flavoru. Dzięki Complete będziemy mogli zagrać Tamiyo za alternatywny koszt, płacąc życiem, a nie maną. Jestem super ciekawy, kiedy ten keyword powróci. Warto też zwrócić uwagę, że w Neon Dynasty pojawia się też sporo znanych Theros Enchantment Creature. Mamy dużo aur, pojawia się cykl shrine'ów, który może kiedyś wreszcie doczeka się sensownego archetypu. Dostajemy dużo equipmentów, pojawiają się wehikuły i co ważne, zmieniają się nieco zasady z nimi związane. To znaczy od teraz wehikuł nie będzie mógł się tapnąć, żeby wsiąść sam do siebie, co było dość głupie. Generalnie patrząc na to wszystko, mam wrażenie, że mamy za dużo kart, które same z siebie nie służą do wygrywania. Boję się, że set będzie przez to stosunkowo wolny. W dodatku pojawia się też kilka mało znaczących przedruków, jak chociażby życiodajne landy Starkiru. Natomiast jedyne tak naprawdę istotne to chyba Spell Pierce i Thirst of Knowledge. O lore porozmawiamy sobie w osobnym filmie, ale zapowiada się nieźle, biorąc pod uwagę pojawienie się phyrexiańskiego pretora Jin-Gitaxiasa, ujawnienie tożsamości The Wanderer, pojawienie się Tezzereta, nowego wędrowca Kaito, przedstawiciela rodu Umezawa i tak dalej. Jeśli spojrzymy sobie na ceny, to poza wspomnianym wcześniej Boseiju, Jin-Gitaxiasem i wędrowcami, żadna karta nie przebija dziesięć euro w podstawowym wymiarze. Banku zatem nie rozbijemy. Jest nieco więcej niż zwykle takich kart, które przed premierą wyceniane są w okolicach pięciu euro, ale jak dla mnie to znaczy, że mają potencjał, ale nie wiadomo, czy znajdą właściwy deck, żeby go wykorzystać. Karty w większości pójdą w dół, co w sumie jest dobre, bo standard nadal nie będzie drogi do grania. Tylko czy ktoś jeszcze w ogóle gra standard?
Jeśli chodzi o produkty, które będziemy mogli kupić, to tu żadnych poważnych zmian nie ma. Tradycyjnie już najmocniej promowane są set boostery, mniej dochodowe dla Wizardów, ale preferowane przez graczy draft boostery, nieopłacalne chyba dla nikogo, łącznie ze sklepami, które mają potem problem, żeby je sprzedać, Collector's boostery oraz Team boostery. W Stanach pojawiają się również Welcome boostery, rozdawane nowym graczom i nie potrafię zrozumieć, czemu nie można wydać ich również w Europie. Będzie bundle z ładniejszą kostką i alternatywnym wydaniem Invoke Despair. Będą jak zwykle najważniejsze pudełka, czyli pre-release paki z kodami do areny. By the way, z kim się widzimy na pre? No i pojawiają się też Commander Decki. Patrząc na generałów, to oba są raczej bardzo średnie. Jakbym miał wybierać, to Chishiro ma dla mnie dużo więcej sensu i potrafi generować presję, bo Kotori na papierze moim zdaniem zupełnie nic nie robi. No dobra, ale koniec gadania o pierdołach. Przyjrzyjmy sobie kilka z najciekawszych kart. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale na Kamigawę przyleciał Gwiezdny Niszczyciel. Mamy też Żółwia Ninja, dostajemy kilka niedorzecznych kart pokroju Mechitian Core, który może się zamienić w typa <laughs> dziesięć dziesięć mam wszystko, albo Genkidamę, która tak naprawdę ma na sobie napisane to samo co Convoke. Jest też oczywiście cała masa smacznych nawiązań do kultury japońskiej. Są kami, kiriny, kitsune, a na dodatek pojawia się tanuki, czyli charakterystyczny dla Japonii jenot. A tak już nieco poważniej, to poza wspomnianymi do tej pory landami, Jin-Gitaxiasem i Nashim, warto spojrzeć na wędrowców, bo w tym dodatku są wyjątkowo solidni. Cała czwórka jest moim zdaniem grywalna i uczciwa. Najbardziej podoba mi się Tezzeret i Wanderer i myślę, że spokojnie pograją. Imperatorka jest dobrym combat trickiem z uczciwym kosztem, a Tezzeret łącznie z ulti robi w zasadzie wszystko, co potrzeba. Dobiera karty, obniża koszt, tworzy wehikuły i dobiera więcej kart. Za cztery many? Bardzo uczciwie. Smoki są zabójcze w Limited. W Constructed żaden nie urywa tyłka. Nadal każdorazowo będę wolał Goldspana niż Atsushi, choć ten czarny smok jest dość kuszący. Dostajemy za to ciekawy mass removal. Jest co prawda nieco droższy niż standardowa wrotka, ale robi exile i to różnym rzeczom łącznie z grobem, co jest bardzo fajne. A i nazwa karty jest <laughs> niezwykle trafna. Pojawiają się też dwie serie erkowych kart. Invoki, których koszt jest tak absurdalny, że są w zasadzie niegrywalne, no bo cztery many danego koloru jest realne tylko w jakichś monokolorowych taliach, a efekty nie są aż tak spektakularne, żeby warto było je forsować. No i druga seria to marsze. Tu już jest nieco lepiej, bo biały jest całkiem dobrym removalem. Reszta coś tam też może zrobić. W ogóle, mimo sporej ilości multikolorowych kart, Kamigawa dość mocno forsuje podwójne i potrójne koszty. Na przykład Assassin's Ink jest całkiem spoko removalem, w zasadzie może być lepszy niż Hero's Downfall, gdyby tylko nie te dwie czarne w koszcie, nie?
A podobnie Banishing Slash. Najlepszą sagą spośród tych, które się pojawiają, wydaje się być niszczyciel tokenów Hidetsugu, który psuje też groby i zapewnia alternatywny wincon po tym, jak się odwróci. Dla mnie to też bardzo fajne nawiązanie do poprzedniej Kamigawy i mega ciekawy art. Bardzo dobrą kartą do opróżniania grobów z niewygodnych kart będzie również Lion Sash. Trochę taki Scavenging Ooze, tylko do białego. Dobrą kartą wydaje się być też Soul Transfer, szkoda tylko, że nie jest instantem. A poza wyżej wymienionymi jest też cała masa średniaków, które tylko czekają, żeby zabłysnąć w odpowiednich konstrukcjach. Jakie wy macie typy na nowe archetypy? Czy rogue'i przestaną być wróżkowe, a staną się ninjami? Czy pojawi się deck oparty tylko o shriny? Nie widzę nic sensownego, co mogłoby wskrzesić Monoreda. Brak czegoś do Izzeta sugeruje raczej, że wampiry i Monogreen nadal będą królować w standardzie. Ale co z modernem Pioneerem i Legacy? Czy tam zauważy się pojawienie tego dodatku w jakikolwiek sposób? Już niedługo się o tym przekonamy. Do zobaczenia na prereleasach i mam szczerą nadzieję, że już mnie w najbliższym czasie żadna dżuma nie zmoże. Cześć!